Oto ja, poślij mnie. Dotknij ogniem moich warg. Powiedz, Panie, czego chcesz, a moją rozkoszą będzie być posłusznym woli Twej.
Witajcie, mili goście, w mojej bajce, czyli po drugiej stronie lustra, też na moich rekolekcjach, a właściwie w sanatorium takim cielesno-duszewno-duchowym. Myślałam, wiecie, że już nie będę nic nagrywać, że, że te trzy filmiki to będzie wszystko, bo jakoś wczoraj właściwie nadsłuchiwałam, nadsłuchiwałam, <laughs> szukając jakiegoś natchnienia. Szukałam też w czytaniach z dnia i jakoś nie mogłam nic znaleźć, więc uznałam, że widocznie Pan Bóg już mnie zwalnia <laughs> z tego jakiegoś zadania nagrywania tutaj z nadmorza. Ale wiecie, tak mi się to wszystko jeszcze kołatało w głowie i w sercu. I jedna rzecz mi się przypomniała, tylko nie wiedziałam, do czego ją przypisać. I w nocy mi <laughs> przyszło rozwiązanie, jak zwykle. Znaczy zwykle, no bardzo często w nocy przychodzi mi natchnienie i wtedy muszę zapalić światło, zapisać sobie to, a potem nie mogę zasnąć z powrotem, bo już to zaczyna pracować w mojej głowie, no i tak to jest. Więc zaraz powiem, o co chodzi. Um, Otóż wczoraj, wiecie, jak poszłam na ten swój długi spacer nad morze, to zdarzyło mi się pierwszy raz w czasie, w trakcie tutaj tego pobytu, że trzy niezależne pary, czyli pan z panią, <laughs> poprosili mnie o to, żeby im zrobić zdjęcie. I to było w takich dosyć długich odcinkach czasu, czyli na początku mojego spaceru od razu takie dwie osoby podeszły do mnie. Znaczy najpierw wzrokiem mnie spotkały. Widziałam, że się ucieszyły. Sobie myślę, czy, czyżby mnie znali i chcą się przywitać. Podeszli bliżej i się pytają, czy mogłabym im zrobić zdjęcie. Ja mówię, że oczywiście. No i dali mi swój cenny telefon, taki, wiecie, wypasiony. I tam stanęli w pewnym oddaleniu. <clears throat> No i zrobiłam im kilka zdjęć, oddałam ten telefon, pożegnaliśmy się, poszłam dalej. I za jakieś pół godziny znowu nad morzem podchodzi do mnie jakaś para. I znowu taka sama sytuacja, wiecie, najpierw <laughs> nawiązanie kontaktu wzrokowego takiego, znowu jakiś taki błysk wokół, jakby się ucieszyli, że mnie spotkali. Znowu myślę sobie, jejku, może jacyś znajomi, których ja tutaj sobie nie przypominam, bo z rekolekcji mamy różne, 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 przeróżne e, znajomości. Czasami nam się te, te osoby mylą. E, mówię o my, czyli Mikołaj i ja, bo mój mąż już nie żyje, ale on w ogóle miał idealną pamięć do nazwisk, do twarzy. W każdym razie no znowu podchodzi do mnie para i pytają się, czy patrzę, czy mi się nagrywa. I znowu pytają się, czy mogłabym im zrobić zdjęcie. I znowu ta sama historia. Dostaję do rąk, wiecie, taki wypasiony telefon, duży rozmiar, widać, że taka super jakaś marka. No i znowu robię im zdjęcie. Oni są szczęśliwi, dziękują mi, odchodzą. I później w końcu dotarłam do, do samego tego miasteczka, tutaj do Ustki i tam idę sobie bulwarem. I znowu po raz trzeci <laughs> ta sama historia jednego dnia. Znowu podchodzi do mnie para i znowu się cieszą, że mnie widzą. <laughs> Wiecie, na mój widok ktoś obcy się cieszy, więc ja znowu podejrzewam, że może to jacyś znajomi, czy z internetu, czy skądś, bo, bo takie sytuacje już też miałam gdzieś tam w galerii handlowej, jakaś pani do mnie mówi, ja panią znam. <laughs> No i tam mi wyjaśniła, że mnie zna z internetu, więc myślałam, że pewnie ta sama sytuacja, a wcale nie. Po prostu znowu dostałam taki wypasiony telefon do rąk. I znowu prośba, żeby zrobić zdjęcie tym, tym ludziom na tle tam już portu w Ustce, no więc zrobiłam im kilka zdjęć, różne ujęcia, nawet przykucnęłam. <laughs> Mówię, poświęcę się, zrobię z innej perspektywy ładne zdjęcia. Oni się ucieszyli, podziękowali mi, pożegnaliśmy się, no i poszłam sobie i tak śmiałam się w duchu, że jednego dnia trzy takie wydarzenia. Ale i wiecie, w nocy <laughs> jakoś mi przyszło natchnienie. Ufam, że to takie Boże natchnienie przyszło do mnie. Z wyjaśnieniem, o co tutaj chodzi, czemu taki, taki znak. Wiecie, po pierwsze, jakoś musiałam wzbudzać zaufanie u tych obcych osób, skoro one widząc mnie, oceniając, wiecie, taką zewnętrzną <laughs> moją powłokę i postawę, ucieszyły się, że o, mają osobę, której mogą powierzyć swój cenny telefon i, i ja na pewno zrobię zdjęcie, na pewno ten telefon im oddam. <clears throat> Czyli, czyli wiecie, w swoim życiu dopracowałam się pewnej rzeczy, czyli takiego wizerunku, który jest godny zaufania. Śmieję się z tego, bo, bo właściwie no nie no, jest to rzecz cenna, bo jak mówił mój mąż, który przechodził tam różne szkolenia, bo był sprzedawcą, e, przez jakiś czas sprzedawcą ubezpieczeń i mówił, e, bardzo często <laughs> powtarzał to, że, że nie można drugi raz zrobić dobrego pierwszego wrażenia. E, I to jest prawda, po prostu o to pierwsze wrażenie, dobre pierwsze wrażenie trzeba dbać jakoś tam, wypracować sobie. A czasami to się dzieje po prostu nieświadomie, no, żyjąc w pewien sposób, pracując nad, nad sobą, jakoś przy okazji tworzymy ten swój wizerunek i, i jest to albo wizerunek taki, że, że ja czasami mówię, no tej osobie to bym nawet swojego kota nie powierzyła, <laughs> żeby mi popilnował. I to tak jest. Są ludzie, którzy właśnie w ciągu swojego życia dopracowują się takiego wizerunku, że, że naprawdę nie wzbudzają zaufania, a są tacy, którzy mają taki wizerunek, że <clears throat> że wydaje nam się, że właśnie możemy im zaufać. I teraz to mi się skojarzyło z tym, że, że Pan Bóg też szuka takich ludzi godnych zaufania, żeby im powierzyć pewne sprawy, pewne zadania, pewne talenty, prawda? I też jest na tyle, na tyle jest łaskawy, w tym sensie, że, że na przykład z przypowieści o talentach możemy się dowiedzieć, że Pan Bóg robi też taką preselekcję, czyli rozdając talenty, często nie daje człowiekowi za dużo talentów, żeby, bo wie, że on je zmarnuje, więc komuś tam da jeden tylko talent w nadziei, że może chociaż ten jeden talent on jakoś rozwinie. A okazuje się z, przypo- z tej przypowieści, że on nawet tego jednego nie rozwinął, tylko zmarnował po prostu. <laughs> Tak więc um, musiałam zrobić małą przerwę i teraz wracam do wątku. Um, więc z tym talentem jest tak, że, że ten człowiek, mimo że dostał tylko ten jeden talent, to on go i tak zmarnował. I, i ten, po prostu ten talent został mu odebrany i, i przekazany temu człowiekowi, który, który pomnażał swoje talenty, prawda? I co tu sobie zapisałam jeszcze? I tak samo jest właśnie z, z różnymi rzeczami, które komuś powierzamy. Nawet takie drobne rzeczy, jak wiecie, idziemy gdzieś tam do, do lekarza i zostawiamy kurtkę w poczekalni i patrzymy, które tam osoby są godne <laughs> zaufania i, i mówimy tam do kogoś, czy mogłaby pani zerknąć na moją kurtkę, czy, czy coś tam. A są takie osoby, którym, wiecie, lepiej byłoby <laughs> jednak tą kurtkę wziąć ze sobą do gabinetu, nie zostawiać pod, pod ich okiem. Także <clears throat> tu mi się przypomniało też to, to, co kiedyś mój mąż mówił, też wracając z jakiegoś tam kolejnego szkolenia, czy, czy po przeczytaniu jakiejś książki na temat prowadzenia biznesu, że no bo myśmy ciągle musieli w tej naszej firmie wydawniczej zabiegać o nowych klientów, nowe zlecenia. I, I on miał takie powiedzenie, że najgorszą rzeczą w biznesie to jest To jest um, um, zawieść zaufanie klienta. I że, że to jest bardzo trudno potem odbudować. Wiecie, że jak klient się um, rozczaruje, coś, coś zawiedziemy jego zaufanie, jego prośby nie wykonamy na czas, czy będziemy się ociągać z czymś tam, to później bardzo trudno nadrobić to, ten zepsuty <laughs> wizerunek, bo, bo konkurencja czuwa zawsze, ten klient może pójść do kogoś innego ze zleceniem. No i wiecie co? Przypomniało mi się, skojarzyło mi się to z tym właśnie, jak Pan Bóg szuka ludzi godnych zaufania. I tutaj przypomniała mi się, przypomniało mi się powołanie Izajasza, kiedy on miał wizję Boga siedzącego na wysokim tronie i tam wizję serafinów, którzy wołali do siebie: święty, święty Pan Bóg zastępów. Izajasz był przerażony tą wizją, że zobaczył Boga, że, że jest zgubiony, bo, bo mieszka pośród ludu o nieczystych wargach, sam też nie jest czysty. Myślał, że zginie po prostu po spotkaniu Boga twarzą w twarz, ale jeden z tych serafinów wziął szczypcami ogień z ołtarza, węgielek taki dotknął ust Izajasza i powiedział, że, że oto oczyściłem twoje usta, jesteś usprawiedliwiony. I teraz Bóg mówi do, do niego, czy w ogóle woła w tej swojej świątyni. Um, tu jest, przeczytam wam to, co mówi Izajasz. I usłyszałem głos Pana mówiącego: kogo mam posłać? Kto by nam poszedł? I wtedy Izajasz powiedział: oto ja, poślij mnie. No i tam jest całe powołanie Izajasza. I zobaczcie, tutaj Pan Bóg szanuje ludzką wolę, wolną wolę. Nie mówi: ty, Izajaszu, masz to zrobić, prawda? Tylko jakby widać, że Izajasz dobrowolnie się zgłasza. Mówi: oto ja, poślij mnie.
No i Pan Bóg widać, że, że ma do niego zaufanie, że właśnie powołuje dokładnie Izajasza do, do takiej roli proroka, który będzie szedł i, i głosił słowa Pana. I, i tutaj ta, to jego zadanie jest bardzo trudne, bo on, bo on mówi, ale nikt właściwie za bardzo go nie słucha. Jeżeli słuchają, to, to nie chcą tego zrozumieć, nie chcą przyjąć do swojego serca. No i Pan Bóg stopniowo oczyszcza ten swój lud przez różne doświadczenia i mówi o tym, że na końcu zostanie święta reszta, która, która będzie takim świętym nasieniem na przyszłość. I co ja tu chciałam jeszcze, co sobie zapisałam, że to samo było z powołaniem Saula jako króla, prawda? Najpierw był namaszczony jako król nad, nad Izraelem, ale ponieważ zawiódł Boże zaufanie, nie wypełnił do końca tego, co Pan Bóg mu przykazał, więc Saul został zastąpiony innym królem. Pan Bóg odebrał mu to królowanie, to, to jakby zlecenie swoje, to mm, powołanie. Zostało mu odebrane, ten talent, i przekazany innemu, czyli Pan Bóg znalazł sobie, zresztą sam to mówił, że znalazł sobie kogoś według swojego serca, czyli znalazł sobie Dawida, króla Dawida, którego namaścił na króla jeszcze za życia Saula. I to jest, wniosek jest taki, że, że strasznie jest zawieść ludzkie zaufanie, szczególnie, wiecie, w biznesie, kiedy jest się właścicielem firmy i od tego, jakich mamy klientów, ilu ich mamy, zależy nasze bytowanie, <laughs> istnienie firmy. Są takie firmy, które, wiecie, mają bardzo krótki żywot, bo tutaj zawaliły, tam <laughs> zawaliły i po prostu klienci się wycofują, odchodzą i to jest też taka weryfikacja, ile, ile lat trwa dana firma. Czy jest to, w ten sposób się też, wiecie, sprawdza firmy, czy ona długo istnieje na rynku, jakie ma opinie.
I to jest, a w ogóle w dzisiejszych czasach, w czasach internetu, kiedy każdy może napisać swoją opinię, inni się mogą z tym zapoznać i, i ustrzec przed, przed jakimś błędem w powierzaniu komuś właśnie zleceń. I, a jeszcze gorszą rzeczą jest zawieść Boże zaufanie. Po prostu to jest taki wstyd na twarzy, to też w Piśmie Świętym kilka razy jest użyte, że, że naród wybrany ma wstyd wypisany na twarzy, bo, bo poszedł swoimi drogami, poszedł za, za bożkami, czyli poszedł za nicością, sam się stał nicością. I to jest straszne właśnie zawieść Boże zaufanie, bo to się kończy tym, że, że Pan Bóg nam odbiera to zlecenie, odbiera nam to powołanie, zabiera nam ten talent i, i powierza komuś innemu. I nagle okazuje się, że, że w tym naszym miejscu, które myśmy mieli wypełnić swoim, swoim działaniem, nagle ktoś inny się pojawia. Tak jak przeżył to strasznie król Saul, kiedy, kiedy w jego miejsce pojawił się król Dawid. Także tyle chyba na dzisiaj. <laughs> Pozdrawiam Was serdecznie, z Bogiem.